W filmie przedstawiamy system QTS 4.0, intuicyjny pulpit i funkcjonalne aplikacje dla domowej rozrywki. Zbudowany na platformie Linux, QTS 4.0 jest to bardzo łatwy w obsłudze system operacyjny NAS, aby dać użytkownikowi maksimum satysfakcji z jego użytkowania. Wypełniony bogatą funkcjonalnością przechowywania plików i zarządzania nimi, tworzenia kopii zapasowych, aplikacji multimedialnych i wiele, wiele więcej. QTS 4.0. Zacznijmy od ekranu logowania, na którym można dowolnie zmieniać wygląd tła. Wystarczy wpisać swój login, hasło i start. Unowocześniony system QTS 4.0 dostarcza przyjazny dla użytkownika, intuicyjny i łatwy w obsłudze produkt. Kliknij przycisk Start. Główne menu przejrzyście prezentuje wszystkie włączone aplikacje, preferencje systemowe i dodatkowe aplikacje, które masz zainstalowane z centrum aplikacji QNAP. Jest dobrze zorganizowany, dzięki czemu można szybko znaleźć żądane funkcje, a klikając ikony natychmiast uruchamiasz wybrane funkcje. Metodą przeciągnij i upuść umieść często używane ikony na pulpicie jako skróty, a mało używane usuń z pulpitu. Aby utrzymać porządek na swoim pulpicie, przeciągnij ikonę pulpitu na inną, aby utworzyć skrót grupy, zmienić jej nazwę lub przeciągnąć ikony, żeby rozgrupować. Istnieją również inne funkcje na pasku narzędzi. Kliknij przycisk Preferencje Desktop. Dostępne są 4 opcje pozwalające na dostosowanie pulpitu do Twoich potrzeb. Możesz wyświetlić pulpit z małymi miniaturami lub miniaturami szczegółowymi. Przełączyć z trybu okna na tryb Tab do symulacji systemów operacyjnych znajdujących się na tabletach. System QTS 4.0 ma wielowątkową i wielozadaniową konstrukcję, pozwalającą otwierać wiele okien aplikacji oraz uruchamiać wiele zadań jednocześnie. Wszystkie otwarte aplikacje mogą być zminimalizowane na pasku narzędzi, co pozwala na szybkie przełączanie między nimi później. Możliwość wyboru jednego z 23 języków. Na przykład wybierasz niemiecki i język systemu zmienia się natychmiast. Kliknij przycisk Zasoby. Pojawia się lista tematów pomocy i poradnik ułatwiający zapoznanie i korzystanie z Turbo NAS. Wystarczy wpisać żądane słowa kluczowe w polu wyszukiwania, a wszystkie związane z nimi ustawienia systemowe i treści pomocy QTS zostaną natychmiast przedstawione. Kliknij przycisk Admin. Tu można założyć swój profil, spersonalizować pulpit QTS 4.0 z wbudowanych tapet lub przesłać swoje zdjęcia. Zmienić hasło, skonfigurować różne inne elementy, takie jak ukrywanie czasu na pulpicie.
Powiadamianie o zdarzeniach oferuje skategoryzowane informacje o systemie, pomaga uzyskać aktualizację oprogramowania, komunikaty o błędach i ostrzeżenia systemowe. Zewnętrzny przycisk zapewnia wygodny sposób zarządzania podłączonymi urządzeniami, np. zewnętrznymi urządzeniami pamięci masowej i drukarkami. Gdy podłączone jest urządzenie zewnętrzne, opcja ta pozwala szybko uzyskać dostęp do swojego folderu lub pozwala bezpiecznie wyjąć urządzenie. Kliknij przycisk Zadania w tle. Zobaczysz zadania systemowe i zaplanowane zadania wykonywane w tle, takie jak dysk twardy Smart, testowanie i media transkodowania. QTS 4.0 udostępnia wiele pulpitów w celu rozszerzenia obszaru roboczego. Możesz oddzielić poszczególne aplikacje na różnych pulpitach i przełączać między nimi swobodnie. Rozszerzony obszar roboczy pulpitu jest zaprojektowany specjalnie w celu poprawy wydajności. Kliknij na krawędzi małą ikonę Dashboard. Dashboard rozwija się natychmiast, zawiera informacje takie jak stan systemu i wiadomości dla Ciebie. Aby dać więcej satysfakcji z urządzenia, dostępne jest więcej aplikacji dla domowej rozrywki. Twoje niezapomniane wspomnienia dostarczają wiele zabawy. QTS 4.0 Stacja Foto jest świetną aplikacją do gromadzenia i zarządzania Twoimi zdjęciami. Kliknij przycisk i łatwo importuj dziesiątki zdjęć naraz. Możesz wybrać, w jaki sposób chcesz przeglądać swoje zdjęcia, jako ikony, chronologicznie lub odwrotnie. Możesz ocenić każde zdjęcie gwiazdkami, kliknąć, aby powiększyć zdjęcie, pobrać zdjęcie. Możesz dzielić się zdjęciami przez e-mail, portale społecznościowe, jako odnośnik pobierania lub dodać znacznik do łatwego wyszukiwania. Tutaj można również wyświetlić szczegółowe informacje EXIF zdjęcia. Albo oznaczyć swoje zdjęcia z lokalizacji na mapie Google. Wybranie wielu zdjęć i przetwarzanie ich w partii dodaje jeszcze większą wygodę. Przeciągnij zdjęcia do Prywatna kolekcja, aby zachować je w tajemnicy. Jest to przydatne do ochrony prywatności. Możesz tworzyć pokazy slajdów w ramach pokazu slajdów, używając dowolnej liczby zdjęć i w ten sposób cieszyć się z ich pokazu. Przeciągnij pokaz slajdów do Shared Slideshow, aby podzielić się z tymi, którym udzieliłeś prawa dostępu do tego zasobu. Opcja Social Sharing wyświetla wszystkie elementy, które zostały udostępnione dla Ciebie i mogą być dalej szybko udostępnione. Wystarczy zaznaczyć tak wiele zdjęć, ile chcesz i możesz łatwo nimi zarządzać poprzez QTS 4.0 Photo Station.
QTS 4.0 Stacja muzyczna jest aplikacją, dzięki której możesz gromadzić, zarządzać i cieszyć się swoją kolekcją muzyki. Po prostu prześlij muzykę do stacji muzycznej, zarządzaj utworami i kliknij, by odsłuchać. Możesz wybrać, aby wyświetlać utwory w miniaturkach, w szczegółowym wykazie, według albumu lub w trybie Cover Flow. Dla łatwego wyszukiwania Twoja muzyka może być automatycznie klasyfikowana według artysty, albumu, gatunku i folderu. Można nawet wpisać słowa do każdej piosenki i śpiewać podczas odtwarzania muzyki. Baw się dobrze i dziel się muzyką z przyjaciółmi. Przeciągnij i upuść utwory, które chcesz udostępnić. Możesz łatwo to zrobić poprzez e-mail, serwisy społecznościowe lub podając link do pobrania. Co więcej, zaprogramowane internetowe stacje radiowe dostarczają online tysiące lokalnych i globalnych programów radiowych, a to wszystko za darmo. QTS 4.0 Stacja Wideo jest wspaniałym narzędziem do archiwizacji kolekcji wideo i tworzenia własnych witryn wideo. W prosty sposób można przesyłać pliki wideo do stacji wideo, zarządzać filmami oraz oglądać je. Kliknij na film, możesz zarządzać odtwarzaniem. Dzielić się z przyjaciółmi przez łącze, poprzez kod osadzony lub poprzez serwisy społecznościowe takie jak Facebook, Twitter, Google+. Odwiedzający mogą komentować udostępnione przez Ciebie filmy wideo, aby kontynuować zabawę. Można rozszerzyć funkcjonalność Turbo NAS poprzez aplikacje dostępne w centrum aplikacji. Istnieją liczne aplikacje opracowane przez firmę QNAP i innych deweloperów, które można łatwo zainstalować za pomocą jednego kliknięcia. Centrum aplikacji jest funkcjonalne i dobrze zorganizowane, aby w pełni pomóc Ci z Turbo NAS. QTS 4.0. Stwórz własną osobistą chmurę, zsynchronizuj swoje pliki, wzbogać swoją domową rozrywkę i zwiększ produktywność.